Siemaneczko, witam cię serdecznie z tej strony, z tej strony Król Lew. Witam cię serdecznie i zapraszam cię do mojego daily vloga. Właśnie gramy sobie w Minecrafta i pokazuję wam pierwsze mieszkanie. Tutaj są, tutaj jest dziura, tutaj jest woda, basen, tutaj nie wiem, co będzie jeszcze. Tutaj jest całe zaszklone mieszkanie, tutaj też. Tutaj jest y, kolejny part do budowy, ale to nawet nie wiem kiedy, bo na razie na to nie mam czasu ogólnie. Tutaj macie mieszkanie podwodne, pierwsze, drugie. Tutaj jest podwodne mieszkanie kolejne. Tutaj jest z tego podwodnego mieszkania wyjście tutaj. Tutaj są schodki. Tutaj są drzwi. Tutaj będzie, tego drzewa nie będzie, te drze-, tego drzewa prawdopodobnie nie będzie. Tutaj jest wejście do kopalni, więc tutaj będą, yy, tutaj będzie coś ciekawego do zbudowania niebawem. Yy. Także tutaj też będzie zbudowane ogólnie. Więc będziemy się łączyć z tego domku, będziemy się łączyć tutaj, aż do tamtąd. Tutaj też będzie zabudowane. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Z gry Minecrafta. Widzimy się jutro.